Witam wszystkich ponownie w kolejnym odcinku Trine. Niezwykle fascynującej przygodówki, która pochłonęła mnie i nagrywam już któryś odcinek. Chyba piąty z tego, co kojarzę. Tak więc nie zwlekajmy i zacznijmy kolejny poziom, aby dowiedzieć się, co będzie dalej. Szósty poziom, Krypta Potępionych. Start.
Fear had found a comfortable place in our heroes' hearts. Deeply troubled, their minds began to fill with woe. The knight had not eaten in many hours, and the scent of meat had not made it any easier. The thief started to worry if she would ever be free again. And the wizard, well, he was concerned that they would never find the other artifacts to break the Trine's spell. Though truth be told, he didn't mind having some company that stuck with him for more than an hour.
Bardzo ciekawe. Jak widzicie, jesteśmy już tutaj. Jakiś cmentarz, coś takiego? Myślę, że tak. W sumie krypta potępionych to musi być na cmentarzu. <laughs>
Fear not, I shall lead the way. I wish there was more light.
Okej, biegniemy rycerzem, bo może być niebezpiecznie.
Łops. Kwas. Ginie. Okej, zginął. Tam przyjdzie. Tam przyjdzie. Okej, ale miksturki nie mogę wziąć. Okej. No tak. Nie, nie wezmę. Jesteśmy już. Wow, tu jest. Shift. Szarża. Skrzynka. Okej. I co mamy? Złodziejka znajduje ognisty łuk. Zobaczmy. Aha, już wiem, o co chodzi. Po prostu będziemy mogli strzały z łuku prowadzą niszczyć różne. Okej.
This darkness is unbearable.
I've seen wizards light torches with fireballs. Can you?
But fireballs! <laughs> They're no good. They never work. It's a waste of time.
Czekajcie, bo to chyba jednak jakoś można użyć. Yy, potrafią niszczyć kolejny poziom zwiększenia. Jeszcze raz. Strzały z potrafią niszczyć różne obiekty, a także roz... zapalać niektóre przedmioty, takie jak pochodnie. No więc dlaczego nie mogę? W sumie
I should have known. I can light the torches with fire arrows.
I could light the torches too.
zmień broń. Aha, okej. Ale jestem ślepy. Okej. Okay. Zniszcz się. Chyba się nie zniszczy. Gincie. Okej. Tak więc zginęły. Okej.
Chyba skończyła mi się amunicja. Okej. Łatwo i szybko przeskoczyliśmy. Okej. Aha, bo to więcej many zżera, rozumiem. Chodź tu, ognisty. Jaki szmaciarz. Widzicie to? Pali się. A teraz spróbujmy. Okej. No i tu już powinienem bez problemu doskoczyć. Zwykły łuk i jest. Uciekły. Ale z płonącymi chcą. Okej, zginął. Teraz jak tam wejść? Chodź tu, no. Okej. Tak więc może zróbmy tu stosik. Okej. Giń, kurde, giń. Czy ta tarcza się nie, nie nagrzewa? No tam elegancko się kamera zmienia. Żebyśmy mogli wszystko widzieć. No i się elegancko spuścimy. Wow, tam był kwas. Nie wiedziałem.
Zapalił się. Okej. Giń ty, szmatławcu. Okej. Wow, już myślałem, że nie doskoczę, ale na szczęście się udało. Wow, to był kwas, fuck. W ogóle na to nie zwracam uwagi. Okej. Tu też jest kwas, widzimy. Więc tu sobie zróbmy kwadrat. Tu drugi. I tu jeszcze kładkę. Okej, jesteśmy już... W sumie to nie wiem gdzie. Okej. Zginął. Zginął. No, giń. Fuck. No ci z tarczami są o wiele gorsi. Giń, kurde, bo ci zaraz usmażę. Okej, zginął. Giń, kurde. Dobra, teraz zginął. Ja pierdzielę. Hardcore, normalnie. Fuck. <laughs> Zapomniałem, że to nie Minecraft i chciałem nacisnąć Shift. Okej. Zabijemy tego. Jest.
Idziemy. Wow. Chyba będzie coś. Okej. Dedasz. Okej. Jest. No i zapisane. Fuck. Szybko. Tyk. Pyk. Świeci, świeci. Strasznie tu ciemno, dokładnie tak jak rycerz na początku powiedział. A, już wiem, o co chodzi. Widzicie, to jest dwa elementy. A ten można tutaj elegancko sobie, o właśnie, zaczepić. <laughs> Zaświecamy po kolei. Zginął. Giniesz, ty też. Okej. Aha, bo teraz to... <laughs> Kopnął nam go na górę. Nice. Jest, udało się. Już myślałem, że mnie dedną. Mało mam życia ogólnie. No dede. Okej, ale już mam pełne prawie życie. Dobra.
Chodź tutaj. To cię zabiję. Okej, jep. A, nie trafiłem. Fucking shit. Wow. Patrzcie, jaki... Jaka lama ze mnie. Jep. Jep. Dobra. Dead no. Kolejny poziom. <laughs> Shit. Nie wiem, dlaczego mi to się nie... Jep, dobra. Idziemy dalej, nie chce mi się na nich czekać. Aha, kolejny poziom, no zapomniałem. Jej. Chodźcie tu, nietoperki. To, że jesteście takie małe, nie będę was oszczędzał. Okej. Zabity. Aha, kolejny poziom. Dokładnie. Dwie strzały na raz. Może to pierwsze damy sobie. Tutaj nic. Tutaj mogę coś ryczeć, może... Aha, to mam tylko jeden, dobra. Więc niestety musimy jeszcze poczekać. Trzy strzały, jej.
Co tam jest na dole? Ups. Dzięki. <laughs> Ciekawość. Niestety wygrała i przegrała. <laughs> Okej, jak widzicie, tu robimy kolejny raz takie coś. I tutaj też robimy takie coś. No, załóż się tutaj, proszę. Jak elegancko. Okej, gdzieś wlazliśmy, ale... Łops. O kurde. Z tyłu w plecy musimy go brać. Jest! Zabiłem go.
We have to get out of here.
We're close to the dungeons. This is the way to the castle.
Ha! The castle must have food.
Okej.
On to the castle. <laughs>
O, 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 coś mi ścięło. Mam nadzieję, że nie spadłem. Dźwignia. Okej, to się opuszcza. Szybko, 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 szybko. Tak więc kolejna misja za nami. Teraz czekać tylko na następne, następne, następne i zaczynamy drugą e, część tej gry. Ale to już niedługo, myślę. Tak więc dzięki za obejrzenie. Jeżeli się podobało, łapka w górę, komentarz, wszystko mile widziane. Jak zapewne widzieliście, przyda mi się taka motywacja. <laughs> Okej. Dzięki za obejrzenie jeszcze raz. Pa, pa.